Facet stwierdził, że uderzy na balety. Pojechał, wypił piwko. Drugie, trzecie. W tłumie wypatrzył niezłą sztukę, zatem podbił. Zatańczymy? Jasne! Zatańczyli jeden taniec, drugi, trzeci. Może drinka? Chętnie. Wypili po drinku i po kolejnym i następnego. To co, może pojedziemy do mnie? A po co? No wiesz po co. No i pojechali. Kochają się jak króliki, a już po wszystkim w niebo wzięta laska mówi. Stary, ale byłeś super, możemy tak raz jeszcze? No dobra, ale ja się muszę kimnąć z 10 minut, a ty w tym czasie musisz z całych sił obiema rękami trzymać mnie za niego. No okej, po 10 minutach panna budzi gospodarza. Mieliśmy się kochać. No okej, sytuacja się powtarza. Bzykanko ponownie pierwsza klasa. Laska jest najszczęśliwsza na świecie, ale wciąż jej mało. Stary, jesteś po prostu najlepszy, ale możemy tak raz jeszcze. No spoko, ale ja znowu muszę się przekimać, a ty znowu musisz trzymać mnie za fiuta. Po 10 minutach obudziła go, kochali się jak szaleni i tak w kółko całą noc, powtarzając schemat. Laska wstaje rano po najlepszej nocy w swoim życiu. Człowieku, jesteś nieziemski, no po prostu najlepszy. Ale powiedz mi, po co ja cię miałam trzymać za tego fiuta? Nie znam cię. Jeszcze byś mi mieszkanie okradła. Złapał raz Edek w polu diabła i zaczął go dusić. Wypuść mnie, dobry człowieku, wykrztusił z trudem diabeł, a spełnię jedno twoje życzenie. Dobrze, rzekł Edzio, moje życzenie jest takie, chcę mieć pałę aż do ziemi. Będzie tak, jak sobie życzysz, rzekł diabeł i obciął mu nogi powyżej kolan. Rozmawiają sobie dwaj kumple przy piweczku w barze. Nagle gadka schodzi na pikantne tematy. Ziomek mówi do drugiego, wiesz, że najlepszy na potencję jest chleb razowy? No co ty? Pierwsze słyszę. Następnego dnia z samego rana idzie do ulubionej piekarni. Poproszę 10 chlebów razowych. Na to sprzedawczyni. Panie Maćku, przecież pan mieszka sam. Toć połowa panu stwardnieje. To poproszę 20 chlebów.
Sprawa rozwodowa. Co jest przyczyną pozwu? No, mąż pije? Nie. Jakieś używki? Nie. Mało zarabia? Nie, nieźle zarabia. Bije panią? Nie. Nie zajmuje się dziećmi. Zajmuje. Zdradza panią? Ależ skąd? Nie zaspokaja pani w łóżku? Ależ skąd? Zaspokaja jak nikt inny. Nie pomaga pani przy pracach domowych? Pomaga. Robi wszystko, co potrzeba. To co jest przyczyną rozwodu? Wysoki sądzie, musiałby wysoki sąd zobaczyć, z jaką miną on to wszystko robi. Siedzi facet na ulicy obok kosza z pestkami z jabłek. Podchodzi policjant i pyta: co tam masz? Sprzedaję pestki z jabłek. A do czego służą? Po zjedzeniu jednej człowiek staje się mądrzejszy. A po ile je sprzedajesz? 15 zł za sztukę. Daj mi jedną. Policjant zjadł pestkę, pomyślał i mówi: poczekaj chwilę. Za 15 zł mogłem kupić kilka kilo jabłek i mieć z nich mnóstwo pestek zamiast jednej. Widzi pan? Już zadziałała pestka. Rzeczywiście, daj jeszcze dwie. Przyjeżdża nowy oficer do polskiej bazy wojskowej na pustyni w Iraku i pyta się żołnierzy: jak tam wasze życie intymne? Żołnierz odpowiada: do miasta dosyć daleko, ale mamy taką starą wielbłądzicę, więc jakoś z nią sobie radzimy. Pyta się kolejnego i słyszy taką samą odpowiedź. To zaprowadźcie mnie do niej, mówi oficer. Po pół godziny wychodzi spocony i zdyszany, zasuwając rozporek. Niezła, stara, ale niezła. No niezła, odpowiada żołnierz. Do miasta w pół godziny dowiezie. Facet pracował w delegacji. Mąż nie mógł zadowolić swojej żony w łóżku. Wybrał się do seksuologa i mówi: proszę pana, nie mogę należycie zadowolić swojej żony, kiedy się kochamy, to nawet nie krzyczy. Niech pan zadzwoni do agencji i zamówi stripteasera z dużym interesem.
Kiedy państwo będziecie się kochać, on w tym czasie ma tańczyć. Wtedy pańska żona powinna krzyczeć. Koleś wyszedł z gabinetu i dzwoni do agencji. Zamówił striptizera z największym interesem i zaczął kochać się z żoną. Podczas tego koleś z agencji tańczył. Niestety żona nadal cicho. W końcu mąż mówi do striptizera. Wiesz, może zamieńmy się rolami? Tak zrobili i po minucie żona zaczęła krzyczeć z rozkoszy. Uradowany mąż mówi do kolesia z agencji. Widzisz, koleś, tak się tańczy. W szpitalu pielęgniarka ma ogolić 80-letniego pacjenta przed operacją. Konkretnie chodzi o pachwiny. Rozbiera pacjenta i widzi ogromny interes. Nie może powstrzymać się od uwagi. Dziadku, ależ to prawdziwy młot! Dziadek dumnie. Jeszcze 10 lat temu wieszałem na nim wiadro z wodą i przenosiłem 100 metrów od studni do domu bez pomocy rąk. A teraz się to już niestety nie udaje? Ano nie, kolana po drodze wysiadają. Pewnego pięknego popołudnia gdzieś na skraju miasta mężczyzna z kobietą całują się namiętnie na ulicy. Z oddali podgląda ich z zaciekawieniem jakiś gość. Podchodzi do pary coraz bliżej i zagląda im przez ramię. Raz zagląda, drugi raz zagląda, obchodzi w kółko i znowu zagląda i tak dłuższy czas. W końcu całujący facet zdenerwował się i mówi do gościa. Panie, coś pan, zboczeniec jakiś? Nie, nie, ale żona ma klucze. Przychodzi mężczyzna do lekarza i mówi: Panie doktorze, chciałbym oddać nasienie. Dobrze, proszę przyjść jutro. I lekarz daje mu słoiczek. Na drugi dzień przychodzi ten sam mężczyzna. Panie doktorze, próbowałem prawą ręką i lewą ręką. Poprosiłem żonę, próbowała lewą ręką i prawą ręką, i między nogami, i pod pachą, i nic. Nawet poprosiliśmy naszą sąsiadkę Halinę o pomoc, próbowała lewą ręką i prawą ręką i ustami i za cholerę nie mogliśmy odkręcić tego słoika. Stewardessa. No i czego krzyczycie? Zwykła turbulencja. Uspokójcie się wszyscy. Przestań się trzymać fotela. Wszystko już normalnie idzie. Puść! Wszystko się skończyło. Wszystko w normie. Siadaj, oddychaj głęboko. No co z tobą? Zesrałem się. No zdarza się.
Zaraz ci znajdziemy jakieś drugie spodnie. Koniec. Już? Spokojni jesteście? No, dzielne chłopaki. To teraz pójdę zobaczyć do pasażerów. Młody chłopak zobaczył w gazecie, że w mieście otwarto agencję towarzyską. Po chwili pyta tatę. Tato, a co dokładnie robi się w takiej agencji? Zakłopotany ojciec odpowiada. No, ogólnie rzecz biorąc, można stwierdzić, że robi się tam człowiekowi dobrze. Następnego dnia Jasiu dostał od ojca pieniądze na kino, ale zamiast na film udał się do agencji towarzyskiej. Dzwoni do drzwi i otwiera mu nieco zdziwiona panienka. Co tu, chłopczyku, chciałeś? No, chciałem, żeby mi zrobić dobrze. Oczywiście mam pieniądze. Panienka zaprosiła Jasia do środka, zaprowadziła go do kuchni, ukroiła 3 wielkie kromki chlebka, posmarowała je kremem czekoladowym. Po godzinie Jasiu wraca do domu i krzyczy: Mamo, tato, byłem w agencji towarzyskiej. Ojciec o mało nie spadł z krzesła. Mamie oczy na wierzch wyszły. I co? Pytają syna po krótkiej chwili. Dwie jakoś dałem radę, ale trzecią już tylko wylizałem. Młody pirat pyta starego pirata: czemu masz drewnianą nogę? Kiedyś płynęliśmy i nagle podpłynął rekin i odgryzł mi nogę. A czemu zamiast prawej ręki masz hak? Zdobywaliśmy kiedyś inny statek i marynarz, z którym walczyłem, chlasnął mi dłoń szablą. A czemu nie masz jednego oka? Spojrzałem w górę i akurat mewa mi narobiła prosto w oko. Przecież od tego oka się nie traci. No tak, ale to był mój pierwszy dzień z hakiem zamiast ręki. Facet umiera i trafia do piekła. Diabeł mówi: musisz sobie wybrać karę za twoje grzechy. Pamiętaj, będzie ona trwała 1000 lat. Diabeł oprowadza typa przez piekło i wchodzą do pierwszej sali, gdzie małe diabełki przypiekają faceta ogniem. Nie, tego na pewno nie chcę. Wchodzą do drugiej sali, gdzie facet jest bity pejczem. Tego też nie chcę. Wchodzą do trzeciej sali, gdzie piękna blondynka robi facetowi loda. Tak, tak to mi się podoba. Jesteś pewny? Pamiętaj, że kara będzie trwała 1000 lat. Tak, jestem pewny. Diabeł podchodzi do blondyny i mówi: Blondi, możesz już przestać, przyszedł twój zmiennik.
Brat Jan wstąpił do zakonu mnichów milczących. Już na wejściu przeor zakonu powiedział: Witamy cię w naszych progach. Możesz robić w zasadzie, co ci się podoba, ale nie możesz się odzywać, chyba że ja ci na to pozwolę. Po 5 latach przeor przychodzi do Jana i mówi: Bracie Januszu, dziś 5. rocznica twojego przyjścia do nas, więc możesz powiedzieć 2 słowa. Niewygodne łóżko. Dobrze, rozumiem, zajmiemy się tym. Wymienili mu łóżko na wygodniejsze. Znów minęło 5 lat i znów przychodzi przeor. Bracie Janku, dziś 10. rocznica twojego przyjścia do nas, możesz powiedzieć 2 słowa. Zimne jedzenie. Dobrze, rozumiem, zajmiemy się tym. Zaczął dostawać ciepłe żarcie. Po kolejnych 5 latach przeor przychodzi i mówi: Dziś mija 15 lat, od kiedy postanowiłeś być z nami. Możesz powiedzieć 2 słowa. Chcę odejść. A przeor na to smutnie kiwając głową: Wiedziałem, że tak się to skończy. Od samego początku tylko narzekałeś i narzekałeś. Przychodzi facet do urologa i mówi: Panie doktorze, spuchło mi jajo. Proszę pokazać. Ale niech pan doktor mi obieca, że nie będzie się śmiał. Ależ etyka lekarska mi nie pozwala. Oczywiście, że nie będę. Pacjent wyjmuje jedno jajko wielkości dużego jabłka, a doktor wyje ze śmiechu. A widzi pan, za to nie pokażę panu tego spuchniętego. Wigilia. Stół zastawiony, rodzice śpiewają kolendy, choinka pięknie świeci lampeczkami, a dziecko jak to dziecko niecierpliwie czeka na prezenty. W końcu dzwonek do drzwi. To święty Mikołaj! Radośnie krzyczy mały chłopczyk. Prezenty przyniósł. Rzuca się do drzwi, otwiera i... Do mieszkania rzeczywiście wtoczył się święty Mikołaj, ale tak pijany, że ledwo mógł na nogach ustać. Walnął się na kanapę i patrzy się na domowników. Chłopczyk, wcale nie zrażony tą sytuacją, podbiegł do niego, szarpie go za rękaw i woła: Ja chcę taki duży czerwony samochód strażacki z syreną. A, proszę cię bardzo, daj mi 5 minut! Wybełkotał święty Mikołaj i podpalił mieszkanie.
Bogaty właściciel firmy z branży wędliniarskiej przed zbliżającą się emeryturą szkoli swojego następcę, niezbyt rozgarniętego syna. Synu, to maszyna do robienia parówek. Z jednej strony wkładasz barana, a z drugiej wychodzi parówka. Rozumiesz? Nie, odpowiada syn. To posłuchaj jeszcze raz. Z jednej strony wkładasz barana, a z drugiej wychodzi parówka. Kumasz? Nie, nic nie kumam. Ojciec po raz trzeci powtarza formułę, jednak chłopak tego nie ogarnia. Po chwili syn po namyśle pyta. Tato, a jest taka maszyna, że wkładamy parówkę, a wychodzi baran? Tak, odpowiada ojciec. Twoja matka. Przychodzi córeczka do domu i mówi do mamy. Wiesz co, wszystkie dziewczynki umiały liczyć do 10, a ja tylko do 5. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak. Przychodzi następnego dnia i mówi. Wszystkie dziewczynki umiały alfabet do E, a ja tylko do C. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak. Przychodzi następnego dnia smutna i mówi. Mamo, wszystkie dziewczynki w klasie się śmiały, że mam duży biust. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Nie! To dlatego, że ty masz 13 lat, a one tylko 7.